By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Cześć, słuchajcie, przychodzę ze skończonymi produktami. To jest to wielkie opakowanie mydła w płynie, co Wam już wcześniej o nim mówiłam. Pokazywałam tylko przy zakupie jakiś czas temu. Mydło w płynie, słuchajcie, zapach ma obrzydliwy. To jest ten taki zapach perfum, PRL, kościół, kloszard i tak dalej. No, zapach jest niefajny, mimo że to jest z arganem, ja lubię, ale no jednak ten zapach nie. Myślę, że on jest po prostu, to mydło jest po prostu popsute, <clears throat> bo argan w kosmetykach tak nie pachnie. W każdym razie z mydła jestem niezadowolona, z zapachu mydła. Prawda, nie wysusza skóry, bo dość często myłam ręce tym mydłem i nie wysusza skóry, ale faktycznie zapach nie. Ale za to butla ze mną zostaje, będzie idealna na zapas taki z Netto albo z Biedronki, bo on ma dużo, pół litra, więc idealnie się zmieści. No i też nie jestem zadowolona z tych, co wzięłam na próbę ostatnio. <clears throat> Ściereczki do okularów, 52 sztuki, po dwie pakowane. No, zostawiają smugi, trzeba je jednak jeszcze później przeczyścić suchym ręcznikiem papierowym albo papierem. Lepiej suchym ręcznikiem, bo papier zostawia takie flafluki i trzeba jeszcze dmuchnąć w te szkła. Więc tu ogólnie jestem niezadowolona, jedynie z butli faktycznie się przyda. Okulary, jeszcze mam jedną paczkę, bo dwie chyba kupiłam, dwa kartoniki, więc jeszcze jedna paczka na takie z braku laku, ewentualnie na jakieś wyjazdy. No jednak nic nie przewyższy jakością tych, które ja mam ostatnio. Odkryłam te żółte, więc tamte Wam polecam z czystym sumieniem. Te to tak na dwa razy. A cena jest ta sama, więc za komfort lepiej naprawdę płacić tą samą cenę i być zadowolonym. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.